Liczba pierwiastek z trzydziestu dwóch odjąć pierwiastek z dwóch i w całości do kwadratu jest równa. Występują dwa pierwiastki, pierwiastek z trzydziestu dwóch i pierwiastek z dwóch. Z tym byśmy nic nie zrobili. Natomiast sam pierwiastek z trzydziestu dwóch, no liczba trzydzieści dwa się nie pierwiastkuje, ale gdybym rozłożył na czynniki pierwsze, może coś się uda spod pierwiastka wyłączyć, czyli tak, dzielę na dwa, wynik szesnaście. Jeszcze raz na dwa, wynik osiem. Jeszcze raz na dwa, cztery, na dwa, dwa i na dwa, jeden. Rozkładamy na czynniki i wtedy szukamy, ponieważ jest to pierwiastek stopnia drugiego, szukamy par. Czyli z takiej jednej pary dwójek wyjdzie spod pierwiastka jedna dwójka. Z tej drugiej pary też jedna dwójka i zostanie pod pierwiastkiem tylko liczba dwa. Zatem przed pierwiastkiem będzie wynik dwa razy dwa i pod pierwiastkiem jest dwójka, czyli uzyskamy cztery pierwiastki z dwóch. I myślę, że jak to sobie zrobimy wcześniej, to wówczas to działanie będzie chyba nie aż tak trudne, czyli nasze działanie pierwiastek z trzydziestu dwóch odjąć pierwiastek z dwóch i do kwadratu, to zamienimy ten pierwiastek jako cztery pierwiastki z dwóch i odjąć pierwiastek z dwóch do kwadratu i to w nawiasie możemy już odjąć. cztery pierwiastki z dwóch odjąć pierwiastek z dwóch to jest trzy pierwiastki z dwóch i tę liczbę podnosimy do kwadratu. Ponieważ tu jest pomiędzy trójką a pierwiastek z dwóch jest iloczyn, zatem podnosimy i trójkę do kwadratu i pierwiastek z dwóch też do kwadratu. trzy do kwadratu to jest dziewięć, pierwiastek z dwóch do kwadratu to jest dwa i wynik to jest osiemnaście. Właściwą odpowiedzią jest odpowiedź B.